Kolokwialnie mówiąc klata, to mięsień, który rozprzestrzenia się od powierzchni mostka i biegnie sobie do guzka. Położyłem się, a teraz leżę płasko jak placek. Kiedy ramiona dotkną, to byłby niebezpieczny moment, gdybyśmy... Cześć, z tej strony trener Michał Kanclerz, wasz trener z internetu i dzisiaj przychodzę do was z omówieniem bardzo technicznego, precyzyjnego ćwiczenia na klatkę piersiową, które być może znacie, ale wiecie, jedno to znać i robić, a drugie to wykonać ćwiczenie tak, żeby wyciągnąć z niego jak najwięcej. I na tym właśnie się skupimy. Poproszę was jeszcze o łapkę w górę, pochwalcie się też w komentarzu, jakie są wasze ulubione ćwiczenia na klatkę i jakie ćwiczenia wam przyniosły największe efekty. Może inni widzowie skorzystają i lecimy z dzisiejszym materiałem. Zacznijmy od tego, że nie sztuką jest przetrenować dany mięsień, jeżeli mamy dużo ciężaru. Jak będziemy działać kiepsko, to niestety możemy narazić się na kontuzję. Natomiast sztuką jest wykrzesać nawet z małego ciężaru jak najwięcej. I właśnie na tym skupimy się w dzisiejszym materiale. Czyli zamiast polegać tylko na brutalnej sile, po raz kolejny zatriumfuje umysł.
Czyli oto ćwiczenia, które dają najlepsze efekty. Część pierwsza.
A będziemy robić rozpiętki z niepozornymi ciężarkami. Przydałaby się jeszcze ławka do ćwiczeń, ale jak nie mamy, to niech będzie podłoga. I w tym przypadku zdradzę Wam ważny szczegół, który z rozpiętek na podłodze zrobi dużo efektywniejsze ćwiczenie niż po prostu machanie hantlami. Oczywiście ręcznik elegancko, higienicznie i te dwa małe, bezbronne 8-kilogramowe hantle. No i na tych hantlach na moment się skupimy. Dlaczego one nie tylko nie powinny, ale nawet nie mogą być za duże. Bo jak się trenuje mądrze, z głową, rozumiejąc mechanikę mięśni, to czasem mniejszy ciężar potrafi wywołać większy bodziec. Ten ciężar oczywiście potem rośnie, ale prześledźmy to na pewnej zależności. Otóż ta niepozorna butelka wody w ogóle nie jest ciężka, kiedy trzymamy ją tutaj. Niecałe 2 kilo utrzymałbym tutaj godzinami, miesiącami, dosłownie latami. Ale gdybym umieścił butelkę z wodą tutaj, no to już by było lekkie wyzwanie dla barków. Albo gdybym ją oddalił maksymalnie od ciała, to zaraz by się okazało, że okej, to tylko 2 kg, no ale tutaj po 5 minutach praktycznie moje barki by wysiadły. I bardzo podobnie jest z naszą klatką piersiową, tylko w grę tutaj wchodzą trochę inne płaszczyzny. Bo nasze ciało nie wie, czy my ćwiczymy 8, 10 czy 30-kilogramową hantlą, tylko wie, że tu jest ciężko, a tu by było trochę lżej. Tu się kłania przede wszystkim anatomia, bo nasz mięsień piersiowy większy, czyli kolokwialnie mówiąc klata, to mięsień, który rozprzestrzenia się od powierzchni mostka i biegnie sobie do guzka większego kości ramiennej, do takiego punktu, jakim jest grzebień guzka kości ramiennej, a to, co wy musicie zapamiętać, to to, że podstawową, najważniejszą funkcją mięśni klatki piersiowej jest Przytulanie. Tak można sobie zażartować, a chodzi właśnie o horyzontalne przywiedzenie kości ramiennej. Czyli z takiego ruchu, wyobraźcie sobie, że teraz leżymy i ciężar ciągnie nas z siłą grawitacji w dół, my chcemy się dostać tutaj. Nawet samo wyciskanie nie jest tak precyzyjne w obciążaniu mięśni klatki piersiowej, jak właśnie przywodzenie w płaszczyźnie poprzecznej z dodatkowym obciążeniem. Przywodzimy hantle i staramy się nie odpuścić napięcia i teraz właśnie zaprezentuję Wam to w praktyce. Prawidłowo wykonane rozpiętki rozpoczynamy od ustawienia ławki. Bazowo niech będzie płaska, ja żeby było lepiej widać troszeczkę ją podniosłem. Przemieszczamy hantle na kolana, żeby mieć jakiś punkt wyjścia. Te nogi mocno wciskamy w podłogę. To jest coś, co da fundament. Hantle są lekkie, więc bez zbędnej akrobacji przenosimy je nad linię barków. Dokładnie. Zwróćcie uwagę, że z tej pozycji, lekko wypychając klatkę do przodu i cofając łopatki, przemieszczam hantle ku górze. Upewniam się, że klata dalej jest wypięta, a nie na przykład, że położyłem się, a teraz leżę płasko jak placek. Tylko wypycham klatkę, napinam brzuch i ciężarki nie są blisko, albo co gorsza, zderzają się. Hantle są nad barkami. Brakuje tu jeszcze delikatnego zgięcia w stawie łokciowym, odciążającego docelowo nasze stawy. Bierzemy wdech, stabilizujemy pozycję i rozpościeramy półkolistym łukiem ciężarki jak najdalej od ciała. Nie głęboko, tylko jak najdalej do boku, dalej utrzymując zgięte łokcie. Wracamy. Staramy się cały czas utrzymać klatkę piersiową wypchniętą. Dopiero wtedy decydujemy o powrocie, który również jest kontrolowany. Doprowadziłem ciężarki do linii barków. Nie pozwoliłem sobie na stratę napięcia, tylko tak jak działa siła grawitacji, tuż przed momentem, gdy kusiłoby mnie, żeby sobie odpocząć, zatrzymałem ruch. Szeroko na wdechu i wracając mogę wypuścić powietrze i doprowadzić ciężarki do tego punktu. Szeroko, głęboko, daleko na bok i wracam. I to, co mogłoby nas kusić, to przede wszystkim za bardzo skrócony zakres ruchu. Nie po to zdecydowaliśmy się na małe, niepozorne hantelki, żeby robić coś, co imituje wyciskanie. Chcesz robić wyciskanie, złap 30, 40, ale małym ciężarem nie pozwól sobie, aby ten ruch wyglądał w taki sposób, albo co gorsza powrót, żeby odbywał się tutaj. Albo tutaj. Albo jest ciężko, to zegnę sobie łokcie, trochę pomogę sobie bicepsem, wrócę jak tylko mi się uda i klatka nie dostała tak mocnej stymulacji. A kiedy rozpościeram ciężarki daleko To działa. Napinam i wracam. Szeroko, nie tracąc napięcia. No, ciekawostką jest, że Arnold Schwarzenegger bardzo lubił wykonywanie rozpiętek. Na rozmiary klatki piersiowej nie narzekał. Tak, wiem, że to dowód anegdotyczny, ale zwróćcie uwagę, że teraz niektórzy chyba dla zasady chcą się czepiać takich klasycznych ćwiczeń, podczas gdy właśnie zapanowanie nad zakresem ruchu gwarantuje nam nie tylko bardzo duży bodziec w tej istotnej do stymulowania mięśni rozciągniętej pozycji, ale również tutaj zmusza mięśnie do solidnej, wymagającej pracy. Pełnozakresowa rozpiętka, jakbyśmy chcieli przytulić naprawdę wiele osób, a potem drastyczny, ale kontrolowany powrót, żeby znaleźć się tutaj, a nie tutaj. Albo tylko właśnie tam, gdzie jeszcze siła grawitacji zmusza hantle do generowania oporu. Bo właśnie w rozpiętkach to ten zakres robi robotę. Więc jeżeli przyłapujemy się na tym, że my zakres skracamy, no to niestety prawdopodobnie przygięliśmy z ciężarem. No chyba że mocno bolą nas barki, no to jest czerwona flaga, że nasza pozycja prawdopodobnie jest lekko zgarbiona. Wystarczy wypchnąć klatkę do przodu i skierować barki w tył i w dół. Przed każdym poszczególnym powtórzeniem. A nie, że robimy jedną porządną rozpiętkę, drugą porządną. Nie ma siły, trzecia się zgarbie, czwarta i potem pracuję wszystkim tym, tylko nie klatką piersiową. No i oczywiście, gdybym skrócił zakres, dalej pracowałbym w jakimś stopniu klatką piersiową i niektórzy coś takiego robią, taką hybrydę, trochę to rozpiętki z przesadzonymi hantlami oczywiście, trochę to wyciskanie, ale lepiej się zdecydować, albo jedno, albo drugie. Kontrolowany ruch bardzo blisko ciała z bardzo dużym ciężarem, również korzystając z rozciągnięcia, albo właśnie to półkole zataczane jak najszerzej, jak najpełniej. Mam nadzieję, że nie wyskoczyłem z kadru, a jak wyskoczyłem, to nawet lepiej, bo to by pokazywało rozmach tych rozpiętek. Więc nie tam, tylko właśnie nasza kończyna górna płynie sobie naturalnie do zewnątrz i my będziemy czuć przede wszystkim w tym rejonie. Pamiętajcie, obciążenie siłą grawitacji nastąpi przede wszystkim tutaj. I to absolutnie nie jest moment na rozprężenie. To byłby niebezpieczny moment, gdybyśmy puścili hantle. My tutaj pracujemy klatką, rozciągamy klatkę, patrzymy, czy się da wrócić. Dało się wrócić. To nasza klatka bardzo mocno została przetrenowana. I pamiętacie? Wspomniałem o macie, robienie rozpiętek na podłodze. I tu szkoły są dwie. Możemy faktycznie wybrać przesadzony ciężar, bo mata lub podłoga zatrzyma nas przed niebezpiecznym, newralgicznym zakresem, więc nawet jak przegniemy, to zatrzymamy się blisko podłogi. Natomiast jeżeli chcemy dalej generować bodźce względnie mniejszym ciężarem, to trenując na podłodze Wciskając się w podłogę, wypychając klatkę, staramy się zwolnić tuż przed momentem, kiedy ramiona dotkną podłogi. Potem możemy dotknąć martwy punkt, z tej pozycji wracamy, ale podzielcie sobie na dwie tę fazę opuszczania. I kiedy jesteśmy blisko podłogi, zatrzymujemy dużo pracy, dotykamy i dopiero wracamy. Szeroko, małe zatrzymanie, mimowolne narzucenie sobie jeszcze dodatkowej porcji bodźców i tym samym rozpiętki nawet na podłodze, dalej z niedużym ciężarem mogą być dla nas super. To 8 kg to był rekwizyt na dzisiejsze nagranie. Ten ciężar oczywiście powinien być dopasowany do naszych indywidualnych możliwości. Jeżeli mamy w serii zrobić na przykład 12 ruchów, niech to będzie ciężar, który pozwoli nam zrobić właśnie 12 ruchów, a przynajmniej ostatnie 4-5 niech będą wymagające. Jak jesteśmy pewni techniki, 9, 10, 11, 12 ruch, te wszystkie powtórzenia są ciężkie, to jest dobry ciężar. Jak jest za lekko, ciężar zwiększamy, ale na pewno nie kosztem tego, żeby zacząć robić jakieś takie ruchy. Tutaj pracuje klatka. Na dzisiaj to wszystko i zanim, uwaga, zlekceważysz rozpiętki i myśląc, że to jest na przykład jakieś ćwiczenie uzupełniające, to pamiętaj, że właśnie to jest ćwiczenie, które bezpośrednio realizuje właśnie funkcję klatki piersiowej. Jest to ćwiczenie po prostu bardziej izolowane, co nie zmienia faktu, że może i nawet powinno być wymagające, jeżeli zrobimy je prawidłowo technicznie, będziemy kontrolować zakres, nie będziemy pędzić i uwzględnimy zatrzymanie, zanim te ciężarki właśnie wytrącą nas całkowicie z napięcia. Kolejne świetne ćwiczenia będą, tak jak wspominałem, na playliście. Będziemy się tutaj widzieć co poniedziałek, więc koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco i szukajcie playlisty w komentarzu pod filmem, w opisie pod filmem. Tam będę zbierał właśnie różne inne filmy z tej serii. Na razie jest jeden, a jak będą kolejne, to będziecie wiedzieć, jak się po tym cyklu poruszać. Dziękuję za uwagę i standardowo odsyłam na nasze strony każdego, kto chce być poprowadzony za rękę prosto do celu przez żywienie, przez trening na stronę transformacja50.pl. Tam czeka na Was nasz program treningowy lub na stronę zdrowaforma.pl, gdzie czekają na Was suplementy, które mogą ułatwiać szybsze docieranie do konkretnych celów treningowych. Do zobaczenia, cześć!